Jak to nie jest zrobione? Miracula. W ogóle słuchajcie, taka sytuacja już się zdarzyła. Ogarniam odcinki z Graficzasem, z Białym Kotem, ogólnie te, te, co się tam cofają w czasie i tak dalej, nie? No i właściwie już kończę, ale w tym momencie otrzymuję wezwanie do stawienia się na tronie w łazience, więc no obecność obowiązkowa, to schodzę na dół, a przy okazji na stoliku widzę taki zegarek kieszonkowy. W sensie ja go kupiłem wcześniej na targu staroci, ale w sumie nie zaglądałem, to pomyślałem, dobra, wezmę go ze sobą, zobaczę, czy działa i nagle flara mi! Wracam sobie akurat ze sklepu i mam takie, kurde, w sumie niedługo ten odcinek z Graficzasem to będę mieć gotowy, to może w sumie ogarnę sobie na szybciutko i wieczorkiem wrzucę. Siadam do kompa, zaglądam do YouTube'a, czy jakieś komy są, a tu patrzę, kurde, gdzie są odcinki z trzeciego sezonu. Dopiero odcinki z drugiego sezonu się zaczęły i ten, czekaj, który dzisiaj w ogóle patrzę, normalnie cofnąłem się w czasie. No i tutaj jestem. W sumie zastanawiałem się, czy zrobić ten odcinek teraz, czy później, bo no, nosiło mnie, żeby zabrać się za Miraculum Królika w ogóle i w podróże w czasie, tylko no te odcinki tam są i czekają, a do trzeciego sezonu mamy jeszcze kawałeczek przy omawianiu w sensie, no ale po prostu ustaliłem, że zrobimy tak. E, omówimy tu sobie ogólne technikalia, jak w ogóle działają tutaj podróże w czasie, a przy omawianiu tych konkretnych odcinków po prostu zrobię tak, że się tam skupię na tych konkretnych rzeczach, które tam nie działają, bo, bo nie działają. Dobra, to Miraculum Królika, tak? Tutaj oczywiście nie ma za bardzo w sumie co mówić, bo moc Miraculum Królika pozwala po prostu na podróżowanie w czasie. Oto po prostu otwieramy portal i wchodzimy i nie, nie przenosimy się od razu za sto lat, bo trafiamy do tak zwanej króliczej norki, czyli jakby wymiaru pozaczasowego, coś w tym stylu, z której to dostaniemy się nie tylko kiedy nam się żywnie podoba, ale również pozwala nam przeglądać i przenosić się w alternatywne rzeczywistości. I w tym momencie właśnie muszę stanąć przed zadaniem próby wyjaśnienia podróży w czasie w tym serialu. Ale może spróbujmy bardziej ogólnie, co? Bo jeśli chodzi o podróże w czasie, to ja znam w sumie dwie szkoły. Bo możemy mieć kilka linii czasowych, czyli no to co mówiłem, alternatywne rzeczywistości, ale można też mieć tylko jedną linię czasową, pomimo tego, że można podróżować w czasie. Już tłumaczę. Czasowe multiversum, że tak to nazwę sobie naukowo, to jest po prostu koncepcja, w której w momencie, kiedy cofamy się w czasie i robimy coś inaczej, zmieniamy bieg wydarzeń, tworzy się alternatywna linia czasowa, w której to przebieg uwzględnia to, co zmieniliśmy. Więc kiedy wracamy do przyszłości, to już te zmiany zostaną zapisane i właśnie z tymi musimy się mierzyć. Najczęściej w narracji to jest jakaś pierdółka, która sprawia, że ktoś przejmuje władzę nad światem czy coś w tym stylu i trzeba to potem odkręcać. To no jest bardzo częste. Przykład oczywiście Powrót do przyszłości, to chyba najbardziej znana seria w ogóle, gdzie takie coś występuje. Przynajmniej tylko ja tak kojarzę. I najczęściej korzystanie z tych alternatyw ma charakter wyłącznie narracyjny, no bo nie tłumaczy to nam takich przypadków jak paradoks dziadka, o którym zaraz, ale jest jeszcze opcja druga, Że mimo wszystko istnieje jedna linia czasowa, żadnych alternatywnych rzeczywistości, z uwzględnieniem tego, że w którymś momencie jakaś cywilizacja, najczęściej oczywiście ludzka, odkrywa, jak podróżować w czasie. Przykład Avengers Endgame i na jego przykładzie omówię taki fajny chwycik, bo Bruce tam wyjaśnia starożytny, że jeśli teraz weźmie od niej kamień nieskończoności, to wcale nie jest tak, że on zaburzy w jakikolwiek sposób percepcję świata, bo dzięki swobodnemu przenoszeniu się w czasie on może przyjść do tego momentu, żeby wziąć od starożytnej kamień nieskończoności, wrócić do przyszłości, zrobić co ma zrobić i później cofnąć się dokładnie do tego samego momentu, w którym wziął od niej ten kamień nieskończoności, żeby go oddać. Także z poziomu starożytnej to wygląda tak, że Bruce bierze kamień, wychodzi i w tej samej sekundzie wraca i oddaje. I pewnie słyszeliście o czymś takim jak paradoks dziadka, czyli że co się stanie, jeśli cofniesz się i zabijesz swojego dziadka, to jak się wtedy urodzisz? A skoro się nie urodziłeś, to kto zabił dziadka? I powstaje nam taka pętla, którą naukowcy próbują wyjaśnić i wyjaśnić, więc nawet się nie będę tego podejmował. Aczkolwiek ten paradoks dziadka, przynajmniej w narracjach sci-fi, jest właśnie tym czymś, co próbuje się wytłumaczyć i na to są różne sposoby. Mnie w ogóle podoba się taka deterministyczna koncepcja podróży w czasie, którą sobie kiedyś rozkminiałem. Bo deterministyczna koncepcja sprowadza się do tego, że skoro coś się wydarzyło, to znaczy, że się wydarzyło. Że nic nie zakłóciło tego przebiegu. Na tym polega determinizm, że wszystko jest jakby z góry ustalone i to się zawsze tak wydarza. Więc oczywiście podróże w czasie istnieją i w takim wypadku są one naturalną częścią naszego wszechświata. Czyli sam fakt, że żyjesz, oznacza, że nikt nie zabił twojego dziadka, co oznacza, że nikt nie cofnął się w czasie i tego nie zrobił. No ale co jeśli ktoś by jednak wpadł na taki pomysł? No właśnie nie wpadł, na tym z grubsza polega determinizm. Że wszystkie zmienne zawsze prowadzą do tylko i wyłącznie jednego ciągu przyczynowo-skutkowego. Przykład Harry Potter. W Więźniu Azkabanu, przynajmniej na początku, Rowling miała całkiem dobre na to podejście do podróży w czasie. I właśnie deterministyczne moim zdaniem, bo tak. Harry widzi, że Hardodziob zostaje zabity, Sirius zostaje złapany i dementorzy za chwilę go pocałują. Więc Hermiona i Harry muszą się cofać w czasie, żeby to wszystko zatrzymać. I przy okazji tego wszystkiego okazuje się, że wszelkie różne takie dziwne, pojedyncze wydarzenia, które miały miejsce, są tak naprawdę sprawką Harry'ego i Hermiony, którzy właśnie cofnęli się w czasie. Na przykład to, że przyszła Hermiona rzuca w przyszłego Harry'ego kamieniem, żeby ten się odwrócił i zobaczył, że Knot idzie. Jak również ponownie przyszła Hermiona udaje w wycie wilkołaka, żeby ściągnąć Lupina do siebie, żeby ten nie zeżarł przeszłego Harry'ego. Że już nie wspomnę o całej akcji z Harrym i z Patronusem. I w efekcie wszystkie wydarzenia, które widzimy z perspektywy przyszłych Harry i Hermiona, widzimy, że one właśnie tak się wydarzyły. A przeszły Harry i Hermiona o tym nie wiedzieli, dlatego musieli cofnąć się w czasie. Bo nie wiedzieli, że Hardodziób, który miał być dziabnięty przez kata, tak naprawdę nie został dziabnięty, bo on walnął po prostu wkurzony w dynię. Więc pomimo tego, że istnieją podróże w czasie i można zmienić bieg rzeczy, to ten bieg rzeczy i tak się wydarzył. Oczywiście determinizm ma lukę bycia determinizmem, że to się musi wydarzyć tak, a nie inaczej. No ale można też inaczej wyjaśniać paradoks dziadka, bo głównie nad tym paradoksie się skupiamy. No i w momencie, kiedy taki ty zabija swojego dziadka, przez co ty nie możesz się narodzić, musimy zastanowić się nad ontologiczną kwestią tego, kim jesteś ty. Bo ty jako ty w momencie, kiedy zmieniasz bieg wydarzeń, może przestać być tobą tobą, ale ontologicznie ty wciąż może istnieć tylko jako inna osoba, która zabije dziadka. I tworzy się forma pętli czasowej, w której ktoś inny, nie ty, ale ontologicznie ty zabija twojego, albo nie twojego, albo własnego dziadka ontologicznego. No i w którymś momencie docieramy do momentu, w którym ty ontologiczny jest tym samym tym, o którym my cały czas tutaj mówimy. I mając na myśli ontologicznego mnie, mam tutaj na myśli coś w rodzaju rzeczy w samej w sobie, o której mówił Kant. Czyli jest to taka cząstka rzeczywistości, która jest niezależna od tego, jak my na nią postrzegamy. Zawsze jest taka sama, więc nawet jeśli ja, zabijając dziadka, przestaję być sobą, postrzeganym przeze mnie jako ja, to transcendentalnie ja mimo wszystko istnieję, ale w innej formie postrzeganej przez człowieka jako... No dobra, chyba już rozumiecie koncept, że, że naprawdę jeśli chodzi o podróże w czasie, to jest cholernie zagmatwany temat i można z tym robić naprawdę niesamowite rzeczy, nie? A co robi Miraculum Królika? Oczywiście mamy tę króliczą norkę, która pozwala nam wnikać w alternatywne rzeczywistości, co już nam odpowiada na pytanie. Że Miraculum działa na zasadzie alternatywnych rzeczywistości, w której ktoś coś spieprzył i trzeba to potem naprawiać. Co widzieliśmy już dwukrotnie, a szczegółowo omówię to przy omawianiu odcinków. I jak mówiłem ostatnio, nie chcę w żaden sposób błędów w działaniu Miraculum tłumaczyć tym, że no, narracja musiała być taka, a nie inna, albo plot armor jakiegoś bohatera, albo po prostu takim było łatwiej, żeby po prostu za bardzo się nie przemęczać, ale w tym przypadku muszę no zahaczyć o ten sposób prowadzenia narracji przy okazji podróży w czasie. Bo Miraculum Królika daje nam w sumie najbardziej sztampową formę podróży w czasie, czyli no powrót do przyszłości. Bo narracja czegoś takiego jest stosunkowo prosta. Mamy jedno wydarzenie, które ma miejsce, przenosimy się w czasie, żeby coś z tym wydarzeniem zrobić i w momencie jak zmienimy to jedno wydarzenie, przenosimy się do alternatywnej rzeczywistości, w której dzieje się co innego i głównie wokół tego buduje się historia, że coś się zmieniło w tej rzeczywistości i trzeba to najczęściej naprawić. I tego typu działanie jest oczywiście jak najbardziej stricte pod narrację, tu się nie rozkminia nad żadną logiką, nad paradoksem dziadka, troszeczkę szkoda. Bo w tym przypadku te rozkminianie jest właśnie tą głębią podróży w czasie, której brakuje w ogóle w Miraculum, w sensie mam na myśli głębię ogólną. I teraz takie teoretyzowanie, a przy okazji może sprzedam wam jakiś patencik, jak podróże w czasie pisać, bo wydaje mi się, że determinizm jest takim złotym środkiem, jeśli chodzi o pisanie narracji podróży w czasie, bo patrzcie. Jak już mówiłem, determinizm mówi, że to, co się wydarzyło, to się musi wydarzyć. A w momencie, kiedy my piszemy historię, to my mówimy, że to się musi wydarzyć. Żadnego ale, żadnego kombinowania, co by było gdyby, my mówimy, że tak ma być i już. I jedyne, co właściwie musimy tu dopracować, to fakt, żeby to wszystko było spójne wewnątrz całej historii.
Ponieważ jest to deterministyczne, to to się musi tak wydarzyć i tym się nie musimy przejmować. I nie musimy się zastanawiać nad paradoksem dziadka, nad ontologicznym statusem samych siebie i tak dalej. Bo w całej tej osi między narracją a logiką podróże w czasie są cholernie problematyczne pod względem właśnie logicznym. Bo naukowcy do tej pory się głowią nad tym, jak to w ogóle może działać. Tabuny ludzi z I Q wyższych niż wzrost. No nie jesteśmy w stanie tego przemyśleć i rozkminić od ręki pisząc książkę, więc no trzeba się godzić na jakieś wypośrodkowanie tego. Jak dla mnie determinizm się do tego nadaje, bo my musimy się tylko skupić na tym, żeby wewnętrznie w naszej historii było to wszystko spójne logicznie. A to, że to się musiało tak wydarzyć, no bierzemy jako aksjomat i po prostu bierzemy to w koszta tego, że nie da się rozkminić wszystkiego. A Miraculum Królika to to jest najprostsza, najbardziej skupiona na narracji rzecz, która może kompletnie ignorować jakąkolwiek logiczną spójność, byleby to wyglądało fajnie. Ale jeśli rozkminimy to logicznie, to to już przestaje wyglądać fajnie. Ale z jakiegoś powodu Miraculum Królika i moc podróży w czasie jest za mało fajne, bo trzeba było nam tę fajność podwoić. Miraculum Węża, czyli kolejny Miraculum z dolnego pokładu, tak samo jak Miraculum Królika zresztą, daje nam moc drugiej szansy, która jest ni mniej, ni więcej niż funkcją Bo działa to dwuetapowo.
RIPLEJ! RIPLEJ!
Pierwszy etap to jest oczywiście odpalenie tej mocy po raz pierwszy i wtedy tworzy nam się taki checkpoint, do którego wracamy, kiedy decydujemy się odpalać tę moc po raz drugi. I to jest praktyczne o tyle, że jeśli coś pójdzie nie po naszej myśli, no to możemy się cofnąć i możemy spróbować to powtórzyć, tym razem wiedząc już, co się jak wydarzyło. Bo gościu z Miraculum Węża oczywiście pamięta wszystkie wydarzenia, jakie miały miejsce w przyszłości. Kurde, to całkiem kreatywny pomysł, jeśli chodzi o Tomisława. Patrzcie, a ja tak przy kąciku kronikarskim z Animaestro na niego jechałem, że on jest kurde taki buc i w ogóle i ma przerośniętego. A tymczasem gościu naprawdę potrafi wymyślać całkiem ciekawe, kreatywne i przede wszystkim oryginalne pomysły na różne moce. A nie, czekaj, Na skraju jutra. Ktoś kojarzy ten film? Prawie że ten sam motyw, że gościu jak ginie, to się cofa w czasie i zaczyna dzień od nowa. I to jest taki przykład pierwszy z brzegu, bo oczywiście ten motyw mógł pojawić się gdziekolwiek wcześniej. Doktor Who, tam wymyślono chyba wszystko z science fiction. Tylko akurat za bardzo już nie pamiętam. W każdym razie wróćmy do Miraculum Węża, który jest zdecydowanie bardziej opecki, niż jest nam to pokazane w serialu, z jednego prostego powodu. Ponieważ taki Luka, czyli Serpention, czyli osoba, która głównie korzystała z Miraculum Węża, jako nastolatek miał oczywiście limit czasowy tych kilku minut do przemiany zwrotnej, prawda? Bo jeśli przemieni się zanim wykorzysta moc drugi raz, no to oczywiście przemiana zwrotna i checkpoint się zresetuje. Ale pomimo tego ograniczenia Serpention jest mimo wszystko bardzo opecki, bo o ile będzie się trzymać tego kilkuminutowego limitu, to jest w stanie korzystać z tej mocy praktycznie w nieskończoność. I to teoretycznie będąc tym nastolatkiem, który nie jest w stanie czegoś takiego robić.
Ale okej, dobra, to ma ręce i nogi, ale z drugiej strony... A gdyby taki dorosły wziął Miraculum Węża, odpalił drugą szansę, zrobił sobie jakiś swój wielki, gigantyczny, mocarny plan, zauważył, że jest jakaś jedna pierdółka, którą Biedronka i Czarny Kot wykorzystają, żeby go totalnie rozwalić, w tym momencie korzysta z drugiej szansy i robi wszystko od nowa z poprawką. I ten plan może trwać dni, miesiące, lata i tak czy siak może się cofnąć za te kilka lat do tyłu, bo jesteś dorosły i możesz podtrzymywać przemianę w nieskończoność. Oczywiście mimo wszystko Miraculum Węża ma poważne ograniczenia. Po pierwsze musisz zdążyć się cofnąć w czasie, bo może być tak, że ktoś cię złapie, trafi i cokolwiek ci zrobi i nie dasz rady. A poza tym przez te lata planowania i patrzenia, co może pójść nie tak, to co mówiłem wcześniej, musiałbyś cały czas być przemieniony, bo ta moc drugiej szansy po przemianie zwrotnej się resetuje. Także samo Miraculum Węża, poza tym, że jest totalnie opeckie, znowu, w samym swoim działaniu jest właściwie wewnętrznie spójne. Tylko względem Miraculum Królika okazuje się być totalnie niepotrzebne. Oczywiście zależy, jak na to spojrzeć. Powróćmy do tych wielu linii czasowych, bo teraz musimy się zastanowić, jak te linie czasowe powstają. Bo może być tak, że mamy tę jedną linię czasową od początku wszechświata i w momencie od każdej milisekundy, kiedy coś się wydarzy, kiedy na przykład jakaś cząstka poleciała tam, a nie inaczej, a mogła w inną stronę, tworzy się nieskończona ilość linii czasowych, z której to powstaje kolejna nieskończona ilość linii czasowych i tak dalej. Więc można by uznać, że Miraculum Węża w momencie, kiedy wykorzystuje się drugą szansę, tak naprawdę kasuje tę linię czasową po tym, jak się cofnęło. W sensie to się nie wydarzyło, bo my się cofnęliśmy i to się nie miało miejsca. Ale to by trochę nie miało sensu, bo wtedy co, Króliks nie byłaby w stanie cofnąć się do tamtej linii czasowej? Ale można to też obalić taką wariacją dowodu ontologicznego, który miało dowodzić istnienia Boga poprzez fakt, że możemy o nim pomyśleć. I tutaj jest podobnie, bo jakim cudem linia czasowa miałaby zostać wymazana w momencie, kiedy Serpentium po cofnięciu się w czasie drugą szansą i wymazaniu tej linii wciąż pamięta, co tam się wydarzyło. A skoro pamięta, co tam się wydarzyło, to znaczy, że w rzeczywistości musi to mieć cały czas miejsce. Czyli bardziej prawdopodobne jest, że Miraculum Węża ma po prostu zdolność skakania do różnych nieskończonych linii czasowych, bo ponieważ może być od danego wydarzenia poprowadzona nieskończona ilość linii czasowych, to możemy śmiało uznać, że istnieje linia czasowa, w której coś się wydarzyło i poszło nie tak, inna linia czasowa, w której Serpentium po zobaczeniu tego, co się wydarzyło w tamtej linii czasowej, cofa się w czasie, mówi ekipie, co się wydarzyło, żeby do tego nie doprowadzić. Kolejna linia czasowa, gdzie Serpentium znowu się cofa, bo coś poszło nie tak, pamiętając tym razem rzeczy z poprzednich dwóch linii czasowych. Kolejna linia czasowa, w której Serpentium znów musiał się cofnąć, żeby naprawić to, co tam znów zostało spaprane. Jeszcze jedna linia czasowa, bo tam też znowu coś zostało spaprane. Kolejna linia czasowa, bo Czarny Kot się poślizgnął na skórce. Linia czasowa, gdzie Serpentium się cofa, mówi, że ma to wszystko gdzieś, rzuca wszystko i wyjeżdża w Bieszczady. No i tak można w nieskończoność, tylko w takim wypadku mam wrażenie, że Miraculum Węża jest niepotrzebne do tego stopnia, bo to jest po prostu trochę bardziej kompaktowe Miraculum Królika. Bo w takim wypadku, jeśli coś pójdzie nie tak w alternatywnej rzeczywistości, jak to było w Białym Kocie, to i tak interweniuje Króliks. Jakby Miraculum Węża jest tutaj takim bardziej doraźnym Miraculum Królika, ale no chyba powstało tylko po to, żeby nie musieć cały czas delegować Królik do każdej jednej pierdółki z alternatywnej rzeczywistości. Czyli właściwie mamy tu do czynienia z Miraculami, które robią mniej więcej to samo, no tylko że są z jakiegoś powodu ich dwaj. Można to tłumaczyć oczywiście paradoksem czasowym, ale to nie byłby jedyny przypadek, gdzie Miracula dwoją nam się w oczach, w sensie niby inne, ale jednak te same, ale o tym kiedy indziej, bo z tymi Miraculami już skończyliśmy, także do zobaczenia i widzimy się w poprzednim odcinku. No wszystko ładnie piękne, tylko teraz jak ja wrócę do swoich czasów, żeby zrobić odcinki z trzeciego sezonu, co? Aha, oczywiście, że się zaciął. Halo? Zna ktoś może jakiegoś zegarmistrza od Miracul?